Co, może wypadałoby coś nagrać w końcu, bo jest nie dość, że przerwa w odcinkach, to jeszcze nie ma materiału. Mamy czwartek, 2 lutego. Ja jestem w Manie, tym biało-niebieskim. Dosyć późna godzina na wyjazd, bo 7:20. Ale się jakoś dzisiaj specjalnie nie śpieszyłem. Mam dwa kursy, drugi kurs mam awizację na 15, więc na zrzutkę, więc się jakoś tam specjalnie nie śpieszę. Dobra, karta się załadowała. To robię start. Jadę teraz załadować 70 km w jedną stronę. Wracam do Poznania, rozładowuję. Rozładowuję. W tym samym miejscu ładuję i jadę na 15 zrzucić na Swarzędz. Tak wygląda sytuacja. Dobra, powietrze nabite, jadę zatankować. I taki krótki dzień jazdy na lokalu cisnę. Dobra, będę się potem włączał. Wietrzysko takie, że szału można dostać, autentycznie. Pas przerzuciłem profilaktycznie przez dach. Prosiłem też resztę chłopaków. Mam nadzieję, że też tak zrobią, żeby ten pas przerzucić. No jest wietrzysko okropne. No i jak słychać, no nawet nie da się tutaj nic nagrać. No. Bardzo denerwujący dźwięk. Antena wali, kiedyś o tym mówiłem. Antena wali w powiewkę, jak jest taki boczny wiatr, no niestety hałas. Ja załadowałem, jadę rozładować i załadować jednocześnie i potem mam zrzutkę, tak jak mówiłem, w Swarzędzu, no kurczę. Wychodzi na to, że będę grubo przed czasem, przed tą awizacją. No super by było, jakby mnie rozładowali wcześniej, bo mam co robić, naprawdę mam co robić, więc byłoby super. Ale no nastawiam się raczej, że będę musiał poczekać, no ale wiadomo. Mam laptopa, mam papiery, więc usadowię się wygodniej, jak będę czekał, to sobie popracuję. Jutro mamy piątek, jutro to jest typowo dzień, ale te drzewa wygięte od tego wiatru, zobaczcie. Jutro taki dzień gospodarczy, załatwianie, odbieranie samochodu od mechanika, bo no, Mondeo nie doczekał naszego warsztatu i wysiada alternator. Wysiada alternator, odprowadziłem go jeszcze do warsztatu, muszę go odebrać jutro tam w Poznaniu. Nie dość, że alternator, to jeszcze tam pasek, napinacz do wymiany. Więc niestety znowu faktura zaboli. <clears throat> Tata dzisiaj działa właśnie już tam na warsztacie. Tworzy kanał.
Mamy kanał taki dosyć specyficzny, <laughs> nietypowy, zwykły kanał, tylko rozrobimy po prostu, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Jest takie zagłębienie w podłodze i z tego zagłębienia po prostu zrobimy kanał. Taki dwustanowiskowy, że na jednym powiedzmy będzie ciężarówka, na drugim osobówka albo bus, a może nawet i dwa ciągniki się zmieszczą, zobaczymy. No i tam musimy, ale taki do specyficzny, to jest taki po prostu no typowo kanał taki no własnej roboty najzwyczajniej w świecie. No i zaczynamy się tam organizować w tym warsztacie. Już wczoraj byliśmy, też wrzuciłem na Instagramie relację z tego warsztatu. No i działamy. Kurde, w nosie mnie tak kręci, że nie wiem, czy nie zaczynam gadać, bo zaraz zacznę kichać. O Jezu, no niestety. Dobra, to teraz może coś się w końcu wypowiem. Normalnie. Wczoraj byliśmy, mamy tam, odebraliśmy klucze, zawieźliśmy jakieś tam palety, bo stół warsztatowy pierwszy taki powiedzmy. Jednak nie braliśmy tych lad, chociaż ja obstaję za tym, żeby te lady tam przewieźć, to się przyda, te lady na pewno tam warsztatowe. Tata stwierdził, że je zostawiamy na razie, zrobimy po prostu stół też prowizoryczny, na początku wszystko takie prowizoryczne, po prostu palety, z palet nogi powiedzmy do tego stołu, a sam stół to będzie płyta od naczepy, płyty od naczepy takich, których tam wcześniej kupowaliśmy, już się zużyły, były jakieś tam, nie wiem, no po prostu nie do użycia na naczepie, to są użyte, będą użyte będzie z tego zrobiony stół. Przewozimy tam narzędzie, jedno większe takie imadło, które mamy tam u siebie, to będzie teraz to w warsztacie. Do tego taką mamy wiertarkę, taką powiedzmy, no taką dużą warsztatową, stołową, taką, wiecie, którą się montuje na stałe. No tą wiertarkę też tam zamontujemy. Tokarkę chyba, z tego co pamiętam, to mamy chyba tokarkę, coś wczoraj z tatą rozmawiałem na ten temat, teraz zapomniałem, bo czy tą tokarkę tam będziemy przywozili, nie wiem. No co mamy, jakieś większe elementy, tam to wszystko będziemy powoli zwozić. No i teraz jest ambitny plan, zobaczymy, czy się to się uda, żeby zrobić obsługę w Iveco samemu pierwszy raz w sobotę. Już jest po terminie, trzeba Iveco zrobić tą obsługę. Ja sobie jadę powolutku przez ten wiatr, jak mnie autobus dygnął nawet. Nie wiem, mam z 8,4, 8,3 nawet. Boję się to kurczę w tym wietrze, żeby mi dachu nie zerwało. No dobra, będę się włączał dalej, bo teraz to już też nie wiem nawet co mam gadać.
Tego jeszcze nie grali, no. Musiałem się zatrzymać, bo przejeżdżałem przez taką dylatację na wiadukcie, ten wiatr wieje. Wiadomo, uskok. Zapalił się komunikat na czerwono, takie pipczenie się zaczęło. I komunikat zablokuj kabinę. I kurczę, co się stało? Pierwszy raz takie coś. Jak sobie myślałem, że jakaś tam pierdoła, pewnie to nic. Chociaż jak na parking zjeżdżałem, zacząłem hamować, to mówię, kurde, będę delikatnie hamował, bo zahamuję mocniej, to z kabiną do przodu polecę. No, oczywiście żartuję, ale zatrzymałem się, poruszałem kabiną, poruszałem tamtymi zamkami. Czujnik, jak nie wiem, czy to jest czujnik, w ogóle nie wiem, co to jest, jakiś taki kabelek przy tym. Może przy tym zamku. Nie wiem, czy to by był czujnik od tego, dziwna sprawa. W każdym razie zgasło, no nie wiem, no muszę to przy czasie dołożyć do listy. Znaczy, trzeba to dołożyć do listy przy czasie. A teraz znowu przez taką delatację przejechałem i na razie nic. Nie wiem, dobra, no. Co można zrobić? Jeździć, obserwować, no. Dobra, ja już na bazie, godzina 17, zbieram się, żeby nie było. <laughs> Kolejny tydzień, gumiarze. Tym razem opony na przedniej osi w tej naczepie. Tak jak mówiłem, pas przerzucony i zbieram się na chatę. Teraz się może jeszcze włączę. No i dobra. Co ja chciałem powiedzieć? Jadę. Chociaż jak mówiłem, że się włączę, to się włączę, to się włączyłem. Tutaj właśnie teraz jeden znajomy mi się zapytał, jak się tam te Mercedesy sprawują i w sumie, skoro ma być teraz na tym kanale dużo takich rzeczy bardziej właśnie technicznych i praktycznych w kwestiach obsługi samochodów ciężarowych, tak jak mówiłem, to w sumie warto by było, właśnie na ten temat pogadać, bo nie wiem, ile ma październik, listopad, grudzień, 3 miesiące, styczeń teraz mamy, no styczeń, no to 4 miesiące te całe Actrosy, no 3,5 miesiąca powiedzmy. No i z jednej strony dużo na plus, z drugiej strony trochę minusów. Co prawda, no wiadomo, że to jest, że to są starsze samochody już tak naprawdę, no 15-16 rok to nie jest żadna młódka i przebiegi też mają słuszne, to też mają prawo Ma prawo się tam coś dziać w tych samochodach, ale tak czy siak myślę, że generalnie na plus, jeden bardziej, bo z jednym jest mniej problemów, ten z wyższą kabiną, który był w serwisie od razu i on miał tam naprawioną wiązkę, to tam raczej problemów jakichś większych nie ma, chociaż zaczyna coś się tłuc w krzyżaku na kolumnie kierowniczej. To jest taka wada tych samochodów, jeden z takich słabych punktów. Kolumna, miska, wycieraczki i coś tam jeszcze chyba. Wycieraczki już robiliśmy, mechanizm wycieraczek robiliśmy tego samego dnia. W obu Actrosach szlak trafił, to piękne po prostu. Dla zainteresowanych ten mechanizm kosztuje 500 zł. W drugim też coś tam jest, łożysko chyba na krzyżaku w tej kolumnie, ale nie ma, skrzypi po prostu, raz na jakiś czas skrzypi, się więcej nie dzieje, więc tam na razie to chrzanić, mówiąc wprost, bo tam znowu w tym drugim to w AdBlue co chwilę coś się dzieje tam. Pękła miska, chyba to już to mówiłem, nie? Miska, wiadomo, zaraz jak miska, no to nową miskę, obsługę, to trzeba zrobić to tamto. I tam się coś z AdBlue cały czas dzieje. Już wymienialiśmy taki tam kabel od grzałki, czy coś w tym, nie wiem, już teraz nie pamiętam, jaka to była dokładnie nazwa tego. W każdym razie ten przewód idzie tutaj przy smoku, przy wlewie od AdBlue, gdzieś tam wchodzi dalej do pompy, chyba właśnie pełni funkcję jakiejś tam grzałki, jeżeli dobrze pamiętam, no panie kolego. I on był wymieniany też 1000 zł w serwisie. Teraz Nox ostatnio. No i teraz znowu szwankuje coś z pompą AdBlue. Ma za małe ciśnienie i też wywala błędy, potrafi ograniczyć moc. Także ten drugi Actros, no stanowczo zdecydowanie więcej problemów robi. Ale co, spalanie jak najbardziej ok. Jeden pali mniej, drugi pali więcej. Nie wiem, tam to jest różnica jednego litra, no nie wiadomo, od czego to zależy, czy może tutaj jest kwestia ciężkości nogi kierowcy, czy jakichś tam innych. Ciężkość nogi, nowe pojęcie, może by to wpisać do słownika, ciężkość nogi. Coraz gorzej, zmęczenie i coraz gorzej ze mną. Wiek też robi swoje i takie głupoty będę gadał. Wiecie, o co chodzi. Styl jazdy, charakter jazdy kierowcy może mieć wpływ. Nie wiem, no jest generalnie tak zawsze litr różnicy mniej więcej na 100 km, ale tak czy siak no z tego spalania jestem zadowolony. Jak na razie jakichś większych problemów nie ma. Na te problemy z tym AdBlue, no to się nastawiałem, wiedziałem, że tak będzie. Długo się broniłem przed takim, wiecie, w cudzysłowie, odmładzaniem floty, bo ktoś powie, że to w większych firmach normalniej, znaczy no normalniejszych, no nie wiem, lepszych, większych firmach, czy nawet mniejszych, ale może w inny sposób prowadzonych. Takie samochody to są już samochody przeznaczone do sprzedaży, czy właśnie do, nie wiem, do już po prostu do jakiegoś rodzaju utylizacji. Jak kupuje się nowsze, to też potem są te Tych awarii jest na pewno mniej, ale no też może i porównywalnie, no cholera wie. No tak czy siak, no na pewno nie mówimy o samochodach na gwarancji, więc czy to będzie 4-letni czy 7-letni samochód, to tak czy siak te problemy z AdBlue są, na to się nastawiałem, no to wiedziałem, że tak będzie, więc jakoś specjalnie nad tym nie ubolewam. Ale oczywiście bardzo bym sobie życzył, żeby było tych problemów mniej. Może takie mam cały czas, wiecie, nadzieję, że po prostu ogarniemy w końcu to i będzie chodziło, bo zawsze tak jest, jak się tam jakiś samochód przyprowadzi, to wychodzą z niego różne kwiatki przez dłuższy czas, w końcu się ogarnie i chodzą, tak na przykład jak to biało-niebieska odpukać Magnuma, też przecież to tam był synchronizator skrzyni biegów, obsady wtrysków robione, ten synchronizator skrzyni biegów to był ogromny koszt, bardzo to zabolało, bo to chyba kosztowało z 8 tysięcy remont tej skrzyni, też krótko po zakupie, więc to naprawdę tamten samochód to był wrzód na tyłku totalny. Naprawdę żałowałem strasznie zakupu tej białej Magnumy. A teraz jeździ, robotę robi, jest w porządku, nic się tam nie dzieje. Także no, mam nadzieję, że z tymi Actrosami też tak będzie. No, ale to jeszcze będziemy jakieś robić podsumowania. Też chciałbym niedługo, bo planuję na warsztat wziąć tę premiumkę, bo cały czas mamy problem z wyciekiem oleju. Zniknął, zrobiono na warsztacie. Teraz znowu coś zaczęło się tam pocić, kapać ten olej. Prawdopodobnie, tego się najbardziej boimy, że będzie konieczne odłączenie skrzyni od silnika, żeby ten wyciek zupełnie zlikwidować. No, miejmy nadzieję, że to jest... Nie, że będziemy mogli tego uniknąć, ale no w każdym razie za jakiś niedługi czas weźmiemy na nasz warsztat premiumkę i chciałbym wtedy nakręcić też taki może odcinek, taki wiecie, ile mamy tą premiumkę, mamy od czerwca, jak ona się tam sprawuje, co w nią ile w nią włożyliśmy jak na razie, co jeszcze musimy w nią włożyć, ile w sensie i co trzeba powymieniać. No i tak ogólnie taki właśnie tą prezentację premiumki, czy w ogóle ogólnie taki typowy odcinek techniczny o tym znienawidzonym Renault Premium nakręcę, tak, który kiedyś mówiłem, że nakręcę, a nie nakręciłem. Także tak, dobra. Nie wiem, czy to będzie z tego odcinek, czy się może to będzie część odcinka, bo w sobotę będziemy coś tam działać na warsztacie, to może połączę, zobaczymy, albo będą dwa odcinki takie krótsze, że jeden typowo warsztatowy, drugi taki jeszcze vlogowo-trasowy, zobaczymy. Tymczasem się rozłączam, bo jutro, tak jak mówiłem, piątek i jutro cisnę sprawy administracyjno-biurowo. Kolejnego słowa nie znajdę. Administracyjno-biurowe po prostu, w ten sposób. Że tymczasem. Dobra. Dzień następny. Ja tutaj jeżdżę po mieście, załatwiam sprawy. Teraz to generalnie załatwiałem dość ciekawą, nietypową sprawę, czy załatwiałem, jakkolwiek to nazwać. I zapytam się kolegi, za którego powiedzmy tą sprawę załatwiam, czy mogę o tym opowiedzieć, to Nawet może zaraz się go zapytam, to jeżeli będę mógł o tym opowiedzieć, to wam powiem, bo w sumie ciekawostka jakby nie było, transportowa bardzo. Albo jak nie dzisiaj, no to może jutro, nie wiem, mniejsza z tym, zależy jak mi się tam uda z nim skontaktować ewentualnie. No i jak widać, kurde, pogoda masakryczna. Cieszę się, że ten warsztat już mamy naprawdę. Chociaż nie wiem, czy o tym już mówiłem, czy nie, ale teraz naprawdę zaczynam czuć strach, czy nam się to całe przedsięwzięcie uda, bo och, no jest ciężko, nie jest nie za dobrze, że tak powiem. Jeszcze teraz dzisiaj rano liczyłem też styczeń, och, kiepsko, bardzo kiepsko. Bardzo kiepsko to wygląda i na razie też nie ma za bardzo jakichś fajnych przewidywań, bo te stawki, ładunki, wszystko idzie raczej w złą stronę. Nawet też taki pisałem komentarz na YouTubie, bo ktoś tam też pytał właśnie jak sytuacja. To pisałem, że nie wiem, mam nadzieję, że to po prostu luty, bo z reguły styczeń jest słaby, ale jeszcze nie tak zły jak luty. Tak z doświadczenia wiem, w transporcie tak jest. A teraz no mam nadzieję, że to tylko luty, albo aż luty, a nie już ta zapowiadana recesja, bo kurde, źle pojechałem. Widzicie, zagadaliście mnie, źle pojechałem. Dzięki bardzo.